Moi drodzy, szereg razy takie pytania zadajecie, czy da się do systemu trójfazowego na Victronie podłączyć jednofazowy agregat. I moja odpowiedź zawsze jest taka, że się da, że trzeba odpowiednio taki system przygotować. I tak nie bardzo mam wrażenie, rozumiecie, o co chodzi i tak dalej. W związku z czym właśnie dzisiaj jedziemy na taką realizację, gdzie będziecie mogli zobaczyć, jak to wygląda, jak się wykonuje takie podłączenie, żeby właśnie przy pomocy Victrona i jednofazowego agregatu móc ładować magazyn. Postaram się to najbardziej szczegółowo pokazać, jak tylko będzie to możliwe. Zapraszam Was wszystkich na odcinek. Lecimy! No i co? Jesteśmy na realizacji. Także dojechałem trochę później, bo oczywiście jak to zwykle bywa, po drodze są różne niespodzianki. No ale można powiedzieć, że tutaj chłopakom bardzo fajnie idzie. Oczywiście nie jest to realizacja na jeden dzień, tylko prawdopodobnie na co najmniej 3, jak już się okazało, bo planowaliśmy szybciej, no ale wiadomo, że życie weryfikuje. Więc 3, a może nawet i 4 się okaże. Zobaczymy, jak to będzie. Natomiast na chwilę obecną mamy już część przygotowaną pod fotowoltaikę. I tu właśnie widzicie montaż. Już są profile rozmierzone na dachu. Także panele polecam pewnie w dniu jutrzejszym. Natomiast co my tu będziemy montować? No. Tu mamy dwie szafy 37U, czyli docelowo będzie tu oczywiście około 90 kWh. Na chwilę obecną będzie to tylko 5 jednostek Pylontecha US 5000. Mamy rozdzielnię. Tu na razie wszystkie moduły fotowoltaiczne zdeponowane. Akumulatory już też przywiezione, a tu mamy falowniki wiktronowskie. Słuchajcie, 3 sztuki Multiplusa 15 000 V, więc duży system, plus jedna sztuka Multiplusa 3000 V. A po co? Ano właśnie po to, żeby dało się cały system ładować z agregatu, czyli 3 fazy ładować z agregatu jednofazowego. Jak to będzie wyglądało i jak to będzie działało, to dowiecie się podczas tej realizacji. Także oglądajcie dalej cierpliwie. Tu już mamy powieszony SolarEdge, falowniczek o mocy 12,5 kW i rozdzielnie przygotowane do podłączenia. No i słuchajcie, chłopaki tu skończyli fotowoltaikę, a w zasadzie prawie ją skończyli, dlatego że już miało być tyle paneli, co było mówione, czyli w sumie razem z wiatą 30 sztuk, ale inwestor stwierdził jeszcze, że będziemy dokładać instalację, czyli powiększymy ją jeszcze o 4 moduły. No i na chwilę obecną tak to ładnie wygląda. Zobaczcie. Mamy tutaj 20 modułów, Trina Solar 440 W peak, full black, dual glass, N-type'y i tam nam jeszcze wejdą 4 w poziomie. Już konstrukcje są przygotowane, klemy też powkładane, tylko zostaje nam jeszcze dołożyć moduły, one przyjadą za parę dni, także będzie ok. A teraz idziemy pod wiatkę, bo tu jest takie ciekawe rozwiązanie, jak zadaszenie, czy też wiata fotowoltaiczna, którą tutaj specjalnie montował Tomek. Tomka pewnie nie kojarzycie, chyba że byliście na dniach otwartych do lasu u Marcina. Tam właśnie był Tomek, miał swoje stoisko i również prezentował rozwiązania, które oni wykonują. Także zobaczcie, jak to fajnie wygląda, jak to zostało zrobione. Tu wszędzie będziemy mieli panele Trina Solar 440 W peak Dual Glass, N-Type'y. Natomiast to jest takie właśnie zadaszenie, drewniana wiatka. I to tak zostało właśnie wykonane. Tu mamy 10 modułów fotowoltaicznych. One zostały już położone, przymocowane do nich będziemy kręcić tylko optymalizatory mocy SolarEdge'a i potem wszystko razem spinać w jeden system do falownika, który przed chwilką widzieliście. Ciężko to jest z daleka to pokazać, chociaż postaram się jakoś. Może mi się uda na tym wysięgniku. O, zobaczcie, jak to fajnie wygląda od góry. No i słuchajcie, zaczynamy trzeci dzień robót. Drugiego nie widzieliście, bo chłopaki montowali fotowoltaikę. A dzisiaj już zaczynamy wieszać Victrony. A tu wszędzie mamy na ścianach gres. Twardy jak jasny piorun. Zobaczcie. Powoli się to wierci. Jakoś idzie. Ale łatwo nie będzie, bo tych otworów to tu trzeba masę nawiercić. Wiertło co chwilę trzeba studzić w wodzie, także co można, to w fugę, a co nie, no to oczywiście bezpośrednio w płytce. Na szczęście tak wymiary wychodzą, że prawie, prawie, prawie jest to. Końcowe są w fugach, w spoinach, więc damy radę. No i mierzymy pierwszą podstaweczkę.
Właśnie, bo trzeba wyrównać wszystko. Jest w oczku, pięknie.
Trzeba podnieść, no.
Wielkie bydle, wielkie.
Teraz to nie wiem, czego masz. I do góry. Też nie możesz podnieść? Dawaj.
Jest chyba.
Nie, lepiej nie będzie.
No i wisi skrzynia. Specjalny jest przyrząd do odmierzania, tak, to by było precyzyjnie. Na dziesiąteczkę ustawiony. Jest prowadzenie i można równiutko jechać. W gresiku.
Max 250 obrotów.
Max 250 obrotów, tak jest. I leci. Ale to miało być 250 obrotów na minutę, a nie na sekundę.
No właśnie, tego nie podam.
Na stelaż, o właśnie. Dobra, ja tu trzymam spodu.
No na piono, Andrzej, na piono.
Ja podtrzymuję od spodu.
No nie, no tak to nie zrobimy. Zaraz za rączkę.
Do ściany.
No to tylko do ściany, przecież my mamy już nie żartujemy.
Jest. Jest, tak?
Do mnie. Teraz.
O, bez no.
Poszło.
Teraz jest okej.
Coś.
No, jest prawie, prawie dobrze. Pół milimetra, no to tam bez przesady. Jest elegancko. Dobrze. Dobra, dwójeczka wisi. Jest pion? Elegancko. Oczko.
To nie przypierdol za. Dobra, ja już tak nie pomogę. No, ura. No ale coś tam przegina, no kurde.
Bo przychyli za bardzo. Wisi?
Musi.
Dobra.
Ach, ciężkie bydle. No, po 3 godzinach 33 otwory wywiercone w płytkach, ale już 3 piętnasteczki wiszą i tutaj trójeczka malutka właśnie do ładowania tego systemu z agregatu prądotwórczego, czyli 3 fazy będą z jednej fazy zasilane i doładowywane w razie czego. Lecimy, mierzymy sobie korytka i wiercimy teraz koryta, czyli pewnie kolejnych przynajmniej 25-30 otworów. No i tradycyjnie obcinanie koryt.
Nie róbcie tego w domu.
Tak, nie róbcie tego w domu, dokładnie tak.
Ani nie w domu też.
No i co, tutaj mamy panele już połączone, pomontowane optymalizatory mocy S440, czyli te z czujnikami temperatury.
Na chujowym miejscu.
Gdyby coś się wydarzyło kiedykolwiek, to oczywiście solaredge z automatu odcina nam dany panel lub cały string. No a tutaj, tak jak widzieliście, już mamy SolarEdge'a, te nasze 3 Victrony główne do systemu trójfazowego. Jeden Victron do ładowania tego systemu z generatora prądotwórczego. No i już większość koryt mamy zamontowane. Tu w tej chwili musimy zrobić jakąś rzeźbę nowoczesną, tak żeby ominąć te wszystkie rurki, które lecą przy rozdzielniach i dojść sobie za szafę. No i dobra, i po 7 godzinach tak to wygląda. Korytka zamontowane. Takie coś wymyśliliśmy sobie tutaj, żeby obejść te wszystkie rurki do góry, do rozdzielni. No i jeszcze za szafami będą busbary, ale to już w poniedziałek, bo dzisiaj się zbieramy do domku. Także do zobaczenia za 2 dni. No, jak to znaczy wyszło? Czekaj, czekaj, powiedz tu ładnie wszystkim, tak, że 0?
0, 0, 0.
3 razy 6 nam wyszło 16, tak? No, zdarza się tak, nie? No, bo świstak tutaj zawiera sreberka, tak?
Zawija sreberka.
Właśnie, o, tak.
Jest.
No właśnie.
I super.
Samo życie. Właśnie termokurcze malutkie tutaj pójdą za chwilkę, będziemy je zagrzewać. No i dobrze.
Miejsce.
Dobra, bierz maszynę i pal gumę.
Palimy gumę.
No i elegancko termokurcze się
Zakurczają.
zakurczają, tak.
Skurczają.
No to lecimy z przewodami DC. 2 razy 95 kwadrat na każdy falownik.
No i okej. Tu już mamy końcówki pozarabiane, przewodziki poodmierzane. Jeszcze z drugiej strony. Także na każdy biegun falownika. Tutaj właśnie z tych dużych multiplusów, dwójeczek, pójdą dwa takie przewodziki. Natomiast na ten mały pójdzie nam 1 raz 35 kwadrat, bo jest to w zupełności wystarczające. A na ścianie mamy tu już rozplanowane, jak będą busbary, gdzie będzie wisiał shunt, bezpieczniki zwane fuzami. Także za chwilkę będziemy wiercić znowu w płytkach. No i po chwili mamy już zamontowane busbary, mamy zamontowane podstawki pod fuzy, mamy smart shunta zainstalowanego i bezpiecznik pod mały falowniczek.
Robimy jak...
Tak to wygląda. Lecimy z montażem przewodów.
I kładziemy je tutaj.
No to słuchajcie, dużo już mamy przewodów poukładanych. Jeszcze nie wszystko oczywiście, bo wiadomo, na tym zawsze schodzi najwięcej. Ale z grubsza można powiedzieć, że tak to wygląda. Falowniczki, część AC i DC mamy popodłączaną. W korytku już wszystko tutaj tym głównym, na głównej trasie poukładane. Tutaj Grzesiu męczy się z wierceniem otworów pod kolejny kawałek koryta. A płytki twarde, mega twarde. O, a tu mieliśmy taką małą niespodziankę. Zbyt mocno przykręcane i właśnie się obudowa rozleciała, także musimy ją wymienić. Dwie pozostałe są w porządku, no ale cóż, zdarza się przy zbyt dużej sile dokręcania. No i moi drodzy, dzisiaj ruszamy już z tematem reszty okablowania. Już tutaj chłopaki składają pierwszą szafę, w sensie montują w niej akumulatory. O. Andrzej tu w pozycji siedzącej, tak? Nie, klęczącej, przepraszam, klęczącej.
Modle.
Tak.
Dobra, i co? I trzeci akumulatorek leci do szafy. A wszystkich mamy tutaj 5 póki co, ale system jest oczywiście rozwojowy i docelowo te dwie szafy będą prawdopodobnie pełne, w związku z czym wtedy będziemy tutaj mogli powiedzieć, że będzie magazyn 90 kWh. I pamiętajcie, że najważniejsze w tym wszystkim jest to, żeby właśnie przygotować sobie wszystko na początku, a dzięki temu, że Victron i Pylontech to są rozwiązania skalowalne w pełni, to w dowolnym momencie można potem to rozbudowywać, powiększać moc, powiększać pojemność, według możliwości finansowych, czy też miejsca, czy zapotrzebowania na zużycie energii i na ewentualnie wydajność prądową. No słuchajcie, teraz jeszcze jedna taka uwaga, bo często mówiliście o tym, że my te busbary to dajemy za szafami, tam nie ma do nich dostępu, ciężko w ogóle i tak dalej. Zobaczcie, o czym pisałem w komentarzach często, mianowicie o tym, że te szafy są na kółkach. I zaraz zobaczcie, mamy szafę, to mam 5 akumulatorów, zobaczcie, jak tym się fajnie jeździ. Nie ma żadnego problemu, żeby dostać się do busbarów w razie jakiegoś nawet serwisu, chociaż on i tak jest niepotrzebny, no ale wiadomo, że czasami to trzeba wykonywać w ten sposób, także gdybyśmy chcieli, to właśnie nie będzie problemu z tym, żeby szafę sobie odsunąć w dowolnym momencie. A później ewentualnie, ponieważ mamy tutaj i kółeczka, i nóżki, nóżki się wykręca, ona sobie stoi na nóżkach, blokadę kółek oczywiście uruchamiamy, nie ma żadnego problemu, szafa sama na pewno nie odjedzie. No i powoli sobie lecimy z modułami Cerbo i z wyświetlaczami GX Touch, bo tu będą dwa. Każdy do jednego z systemów. Mamy tutaj jeden, drugi i dwa Cerbo. Tu właśnie Grzesiu przewody sobie prowadzi jeszcze tak komunikację. Ja jestem w trakcie konfigurowania systemu, widzicie, już ze strony DC już są zasilane, już nam świecą ładnie falowniczki, układ trójfazowy już zbudowałem. Teraz pracuję nad tym ostatnim, żeby to skonfigurować. A tu bateryjki już też sobie chodzą, skomunikowały się, świecą, 5 sztuk. I będziemy to wszystko uruchamiać za chwilkę dalej. No i co, słuchajcie, mamy skonfigurowane Victrony. Udało mi się to już w tej chwili odpalić. Tak to teraz wygląda. Dwa wyświetlacze. Spójrzcie, jak się ładnie synchronizują. Mamy część DC. Pokazujemy, że mamy właśnie tak zwanego złodzieja DC dla tego systemu. Tu mamy tą trójeczkę i trzy piętnastki. Kable upięte. On w tej chwili chodzi tylko z baterii, więc jest na off-gridzie totalnym. Część AC jeszcze nie jest zrobiona, nie skończyliśmy. Mamy dwa Cerbo. I właśnie tu mamy tego shunta, który powoduje, że mierzymy sobie prądy płynące jakby po stronie DC pomiędzy systemami.
I dzięki temu właśnie to wszystko działa. Tu oczywiście będziemy mieli jeszcze założoną pleksę osłonę, żeby nie można było żadnego zwarcia zrobić, ale to następnego dnia, bo dzisiaj już nie zdążymy. Będziemy już na dzisiaj kończyć. Bateryjki sobie śmigają, 5 sztuk, czyli mamy 22 kWh w zaokrągleniu dostępnej energii i ogólnie system z daleka wygląda tak. Tu jeszcze będziemy prowadzić wyjście pod gniazdko zewnętrzne, pod agregat, przez ścianę tu będziemy sobie montować. No i oczywiście musimy spiąć to z SolarEdge'em wszystko, tak żeby była produkcja i te wszystkie przewody, które tu widzicie, tą część AC właśnie wprowadzić do rozdzielni, założyć rozłącznik 102, także jeszcze przynajmniej jeden dzień pracy. O,
To jest, no, ty masz taką fazę, że o.
To wszedłem gdzieś tam, nie wiem, 10-15 metrów od tej studni.
tak. No i końcowe właśnie tutaj skręcanie rozdzielnicy. Za chwilkę część AC podepniemy już do końca i jakieś tam wstępne testy zrobimy, natomiast te finalne to zobaczycie, jak już wszystko będzie zamontowane łącznie ze stacją ładowania do samochodów elektrycznych. Jak się idzie, Andrzejku?
Dobrze.
Dobrze idzie?
Tak, kurwa.
Od rano ostatnio.
To mucha nie siada, tak?
Muszę się nie siedzę.
Przy tym nie będzie narzekał.
Tak, to wszystko przygotowane, tak.
Wyłącz tylko kamerę.
<laughs> Tak, wyłącz kamerę, <laughs> dokładnie.
Wyłącz kamerę. To się dowiesz wszystkiego, kurde.
Cała prawda, całą dobę.
Dokładnie.
No, to kontynuujemy sobie robotę. Już falowniki działają, system działa, tak jak Wam już mówiłem. Testy będziemy robić później. Natomiast jeszcze nam zostało powieszenie stacji ładowania samochodów elektrycznych, oczywiście Victronowskiej, którą właśnie Andrzej rozkręca. Rozkręcaj, Andrzej, rozkręcaj, bo trzeba wiercić obudowę do ściany.
Dokładnie.
Tak jest. A ładowareczkę planujemy sobie powiesić tutaj. Akurat mamy miejsce, ładnie nam się tutaj zmieści na równi z górną linią falowników. No i ładowareczka otwarta. Elegancko tu mamy złącza trójfazowe, 0 i ochronny przewód. No to lecimy i wiercimy otwory. No i mamy otwory pod ładowareczkę.
Raz przyjedzie.
No. Jak idzie, Andrzeju?
Dobrze.
Dobrze, no i to najważniejsze.
U nas też wszystko w porządku.
Siedząco, siedząco.
U nas też wszystko w porządku.
Widzę, że masz pracę siedzącą.
Siedząco. Pracę biurową.
Bardzo dobrze. Pracę biurową.
<laughs> Biurko.
Biurko, tak. Prosta sprawa, można powiedzieć, tak, jest prosto.
Tak. No i elegancko ładowareczka już prawie przymocowana.
No ale to mogę tego to trzeba zaznaczyć.
Jeszcze parę śrubek trzeba podokręcać i będzie elegancko. Przewodzik doprowadzony.
Przykręcić.
Za chwilę będziemy go tutaj wkładać do koryta i do rozdzielni głównej, którą tam już znacie, bo ją montowaliśmy kilka dni temu.
Albo poczekaj, odkręć jeszcze. No dobra, tam to nie chcę tego łapać, odbierz sobie.
No i teraz tu przewodziki już od ładowarki lecą. Za chwilę będzie zabezpieczenie 40-amperowe i wrócimy sobie na mostki nasze wyjściowe z Victrona, tak żeby zasilić stację ładowania. No to stacja ładowania podłączona, uruchomiona. Ładnie nam to pokazuje również to samo co na Cerbo. A tu mamy nową konsolę oczywiście już. W nowej wersji, nowej odsłonie, tak. Widzimy EVCS. Ładowarka jest. Idziemy zrobić test. Podłączamy ją. Mamy kabelek.
Słuchaj.
Wpinamy do ładowarki. Przewód wpięty. OK. Mamy tryb auto, więc powinno załapać. Teraz ciekawe, czy go wystarczy do samochodu.
Zaraz się
Czy muszę podjechać? No dobra, to podjechałem lekko sobie auteczkiem. Dobrze, proszę bardzo, tak.
Do tej góry?
Do góry, podłączaj. Piąteczka, tak jest.
Aha, tak, okej.
Dobra, ok. Idziemy zobaczyć. Tu nam pokazuje, wykrywa. Zobaczymy, czy puści ładowanie. Cały czas jesteśmy na razie na off-gridzie. No to dobra, przestawione jest na tryb manualny i start.
To jest płaski śrubokręt.
O, chyba zapiął złącze w tej chwili dopiero. Tak, i poszedł.
To nie jest.
No właśnie. Bo ten tryb automatyczny jest do tego, jak mamy ładowanie faktycznie ze słoneczka.
Nie miałem taki śrubokręt. Czekaj no. Może ten będzie pasuje.
No i 4 kW na razie sobie leci do samochodu.
Nie. To widać.
Czyli on sobie w tej chwili ograniczył prawdopodobnie na 6 amperów, tak mamy tu ustawione.
A, tu są.
Więc zwiększymy sobie moc. Nie wiem, czy on teraz pozwoli na to. Mamy tyle, co może maksymalnie. O! Zobaczymy. Bo Kia powinna ograniczyć do 16 amper. I rośnie. 8 kW, 9, 9800, 11, 12 pokazuje.
Ciągnij.
No i ładuje. Więcej nie pójdzie, bo ładowarka pokładowa w Kii jest 11 kW.
Będziesz szedł do góry? Do tego rocznika?
Czyli w tej chwili działa.
Czekaj, czekaj, a może...
Ładuje samochód.
Tylko że nie mamy tego cholera tu wejść do tego
Kuźwa.
I tutaj jak widzimy jest ładowanie. I na wyświetlaczu mamy tutaj, zobaczymy, 10,9 kW.
Sąsiedniego pomieszczenia.
No dobra, system odpalony, testowo działa, auto się ładuje jak widzieliście, a teraz podpięliśmy jeszcze bardzo ciekawy agregat do tej jednej fazy, która była specjalnie po to robiona, aby w razie czego można było doładować system właśnie jednofazowo. Zobaczcie. Oto i nasz agregat. Przenośna stacja ładowania, podpięta ona jest jednofazowa właśnie. Tu mamy grid meterek jednofazowy, który nam to wszystko mierzy. No i dzięki temu ten jeden multiplusek 3 kVA tutaj nam pokazuje, jak to wygląda z jednej fazy. Leci nam w tej chwili 845 W. To oczywiście może być agregat normalny jednofazowy lub też na przykład auto elektryczne z technologią V2X. I wtedy możemy sobie z auta oddawać energię do domu, zasilać ten budynek w razie czego. No jak widać, ten system oddaje, ten system pobiera, przekazuje, ładuje sobie samochód. Także wygląda, że jest fajnie. Więc teraz sobie załączymy jeszcze sieć publiczną. Andrzejku, załączysz? Załącz tam na dole w tej rozdzielni. I zobaczymy, jak nam się synchronizuje system z siecią. Bo na razie, jak pamiętacie, jesteśmy na pełnym off-gridzie. Dobrze. Poczekajmy, aż się synchronizują multiplusy.
Orkiestra?
Test, tak, test styczników. I za chwilkę powinna nam sieć się zmienić, tutaj sieć odłączona, powinno się zmienić na grida połączonego. I przełączył. Synchronizował się bardzo ładnie. I zobaczcie, 14 kW w tej chwili sobie leci z sieci. Leci do samochodu, czyli bezprzerwowo przełączył cały system. Akumulator zaczął się też oczywiście ładować. A tu z tego agregatu dalej wszystko działa. Też się doładowuje. Czyli mamy takie duże kombo systemowe, które działa bez żadnego problemu, tak jak działać powinno. Przełączenie oczywiście na off-grid działa tak jak widzieliście też, bezprzerwowo wszystko przełącza. Także można ładować i samochód, i zasilać budynek i wszystko będzie na pewno w porządku. Jeszcze taki mały test odkurzacza, tak, zasilanego z gniazdka jednofazowego, czyli właśnie z poziomu tego jednego Victrona i wszystko nadal działa.
Odkurzacza.
Z sieci 17 kW, auto 12, wszystko ładnie pokazuje, tak jak miało być.
O. Moi drodzy, myślę, że Wam się podobało. My oczywiście kończymy już tą instalację, zbieramy się do domu. Jeżeli tak, to oczywiście bardzo proszę, tak jak zawsze, o liczne komentarze, o subskrypcje, o łapeczki w górę i trzymajcie się do następnego razu. Cześć!